Szczęść Boże, coś wam powiem. Spoglądamy w kierunku Boga i nic nie pojmujemy. Chcemy rozpoznać Jego działanie wokół nas, a niczego nie dostrzegamy. Próbujemy odczytać znaki, a żadnych nie widzimy. Dlaczego tak się dzieje? Bo nie rozumiemy Boga. Eliasz, widząc wielką burzę i wichurę, nie widział w niej Boga. W nawałnicy, która przeszła, także go nie było. Natomiast pojawił się w łagodnym powiewie i delikatnym muśnięciem objawił się największemu z proroków. Tak Eliasz doświadczył bliskości tego, w którego imieniu przemawiał i działał. Współcześnie Jezusowi, czekając na Mesjasza, spodziewali się przywódcy, który poruszy społeczeństwo i zagrzeje do walki o wolność. Czekali na mocarza, który silnym ramieniem, uzbrojonym w miecz, poprowadzi wszystkich do zwycięstwa. A skoro takie były oczekiwania, to dlatego nie zwrócili uwagi na Syna Bożego, który nie był ani silny, ani nie miał miecza, ani nawet do wojny nie wzywał. A jednak swoim pojawieniem się pociągnął ludzi do walki o swoje życie. Wybudził wszystkich uśpionych, czekających na coś szczególnego w ich życiu. Poruszył serce w taki sposób, że ludzie stanęli przeciw złu, które działo się w ich życiu. To jest największa walka, jakiej podejmuje się człowiek. Walka o zbawienie własne. Dwa tygodnie przed radosnym świętem zwiastującym narodzenie Jezusa, my już jesteśmy niemalże u Jego ostatnich chwil na ziemi. Odnosimy się do Jego męki i śmierci. Wszystko jest jednak logicznie poukładane. Bo jeśli spojrzymy na to racjonalnie, to chcąc wprowadzić zmiany w swoim życiu, czegoś należy się pozbyć. Chcąc cieszyć się przyjściem Zbawiciela, należy zrobić mu miejsce w swoim sercu. Wstajemca już się narodził, więc może wypadałoby stworzyć korzystniejsze warunki na jego przyjście do nas. Eliasz uchodził za człowieka gorliwego, któremu chwała Boża nie była obojętna. Jan Chrzciciel, w którym upatruje się właśnie nowe wcielenie Eliasza, był do niego podobny. Obaj zdecydowanie i odważnie odpowiadali się za Bogiem, wiernie Mu służyli, a wątpiących i słabych podprowadzali do Boga. Te cechy mogą być na liście naszych prezentów, które chcielibyśmy otrzymać. Bo bez gorliwości i odwagi, bez oddania i wierności trudno nam będzie mówić: Bóg jest blisko, Bóg cię kocha, On jest moim Panem. Jezus właśnie wymaga takiej gorliwej postawy, gdy dziś wszystko obojętnieje na jakikolwiek impuls. Wezwanie do współpracy, do działania, do aktywności słyszymy, ale nie reagujemy na nie, bo nam się zwyczajnie nie chce. Oczekujemy jakiegoś tąpnięcia, które zagrozi naszemu życiu, to wtedy może się ruszymy z miejsca. Szkoda, że tylko wtedy, gdy mamy nóż na gardle, to jesteśmy w stanie zmienić bardzo wiele w tym, co się dzieje w naszym życiu. Częściej wolimy jednak narzekać, jak to jest źle, drogo, bezprawnie, czy co tam jeszcze, zamiast brać się do pracy, żeby wprowadzać pełnię pokoju.
Czy myślicie, że za czasów Jezusa ekonomia była przychylna ludziom? Nieuczciwość zawsze była górą nad porządnym życiem. Ale historia pokazuje, że jednak to ci, co żyją według wartości, cieszą się zwycięstwem. W naszym przypadku gra toczy się o jedno. O zapisanie naszych imion w księdze życia. Więc jedno powinniśmy mówić. Przyjdź i przemień nasz trud i cierpienie w radość, a wszelkie przeciwności, które oddalają nas od Ciebie, w pieśń chwały i uwielbienia Twojego boskiego imienia. Niech Pan Wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.